Witam was, widzowie, w moim odcinku z Minecraft Bed Wars. Dzisiaj zagram se arenkę. No, takie luźne granie, wiadomo. Postaram się trochę coś tam pograć, coś lepiej, żeby było, wiecie, żebyście mogli coś pooglądać fajniejszego. No bo no, na razie to sobie tylko gram. Jeśli chcecie coś u mnie na kanale widzieć, to zapraszam was, że na przykład, nie wiem, nie wychodź z bazy challenge czy coś. No, coś takiego. Takie powiedzmy mini challenge. No, takie mini challenge mogą być. Znaczy mogą być. No jakbyście podawali, to fajnie by było. Zabuduję sobie jakieś łóżko, jakoś tak. A, obok mnie oczywiście nikogo nie ma. Na początku spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Oj. Cyk, cyk. Oj, no jest. Oj. No jak mogliście obejrzeć wczoraj film, wracam po długiej przerwie. Trochę sobie już grałem te Bed Wars, wiadomo. Żeby trochę sobie przypomnieć. No ale nie przypomniałem aż tak, jakbym chciał. Więc no. A czemu tutaj nie mogę stawiać? Mam trapdory, no to fajnie. Dobra, no to jak sobie mieczyk za frytę. Oj! Oj! Wczoraj, jak mogliście widzieć, no, wczoraj tak zginąłem. <laughs> I potem się zakończył film, więc mógł się teraz też tak zakończyć. W sumie zrobiłbym Sharpnessa. Tu sobie na początku zabuduję. Nie wiem, mam wrażenie, że są delikatne lagi. Ale to nie wiem, czy ja mam lagi, czy na serwerze. I ogólnie, no, jakoś tak inaczej jest. Wezmę sobie więcej tego budulca. Albo to może, że jestem przyzwyczajony do nowszych wersji, no bo grałem sobie dużo survival. A właśnie, jakbyście chcieli zobaczyć jakieś inne gry, czy może Minecraft Hardcore, coś takiego u mnie, no to piszcie. Jak coś mi się spodoba, to jak najbardziej zrobię. Kto żyje? Znaczy różowy. To nie jest fioletowy, nie mylić.
On mnie nie widzi? Nie widzi mnie. No to git. Ja idę sam. Cyk, powolutku, nie ma co się śpieszyć. Zniszczyć jej łóżko. Jakbyście się zastanawiali, czemu było żółte łóżko, a jest przecież różowa, to ma takiego teksturpaka. No. Cyk. Ja bym sobie poszedł tędy, bo ona tędy szła. Znaczy, nie wiem, czy ona, on, ona, nie, on, ona, coś takiego. No. Jest szansa, że mogła pójść do mnie. A nie, tutaj jest. Ona dostała oklep. Szybki dostała oklep. No. Idziemy. Cyk. Tu jest kolejny chłop. Okej, endstone. To niezbyt mi się podoba. Dobra, leży. Nie, on jest głupi jakiś. Mogę go hitnąć? Ole, dostaje oklep. Boże, to jest jakiś nobici, ale są lagi. Dobra, idę go zabić. No, szybko. A, to był win. No cóż, szybko poszło. Dobra. Ładuje nas tutaj. Co to jest? Teraz nie wiem. Ale idźmy sobie na solo. Aha. Jakbyście się zastanawiali, gdzie gram. Czemu nie mogę wejść na solo? Halo? Ej. Serwer? Graj solo. O. Jakbyście się zastanawiali, gdzie gram, choć jest napisane acmc.pl, no ale no. Jakbyście się zastanawiali, no to gram na ACMC. Oczywiście Was zapraszam do lajkowania i zostawienia subskrypcji. No. Czekamy sobie.
Szybko. No, ja się poprawię na krześle, bo mam czas. O, jestem różowy. Więc o. Ale i tak łóżko mam żółte. Taki tekst obok. Czy ktoś jest w końcu obok mnie? Tak, jest. Ale to totalnie gdzie nie chciałbym. Pójdę teraz na diaksy. O Jezu. Nie, wolę tak nie ryzykować, bo nie umiem. Nie umiem speed bridge'a. Szybko na diaksy. Zagrajmy inną taktyką. Może zróbmy coś takiego mini nie wychodzę z bazy challenge. Co nie? Jakby no. Mogę zrobić coś takiego. Znaczy no, nie wychodzić z bazy challenge w takim sensie, że no mogę wychodzić na diaksy, bo bez diaksów nie dałoby rady tego. Aha, i gram z tymi, co grałem wcześniej, więc nie powinno być jakiś problem. Albo dobra, nie będę, tak jest mało osób, to nie będę tak przedłużał. Lecimy. Szczególnie, że oni nie są zbyt dobrzy, więc no. Cyk. O Jezu. Kolego, dostajesz taki oklep. Oj, oj. Dobra. Okej. Nie spodziewałem się takiego czegoś, że chłop ma kupionego trapa. Miałem wrażenie, że ktoś do mnie leci fireballem. No, dobra. A tutaj nie można stawiać. Idę do tego chłopa, bo zdenerwował mnie to. Uj! <laughs> Oj. Oj. Pamiętajcie, że jak chcecie inne gry jakieś na kanale, no to piszcie. Piszcie, ja wszystko czytam. Więc no.
No dobra, a jestem jakiś głupi. Nie widzieliście tego. To było taktyczne. <laughs> Jezu, jaki wstyd. Udajmy, że tego nie było, co nie? Oj, oj. Nie. Szybki klaczyk. Ale mnie skopał. Nie zauważyłem go. Idzie do mnie? Idzie, ale... No jak on mi taką bombę wyrwał? No zginiesz? No czemu nie zginął? Aha. No dobra. Opuść. No to takim akcentem kończymy ten film. Nie wiem, co się dzieje z moją twarzą, ale no, ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach i wbijajcie na mój główny kanał DybsonXX. Narka.